Witam Państwa. Zapraszam na kolejną herbatkę w moim ogrodzie. Mamy końcówkę czerwca. Chciałam Wam pokazać, jak wygląda ogród, taras o tej porze roku. Co ciekawego kwitnie. Jesteśmy w części małego tarasu. To niezwykle romantyczny zakątek, gdzie codziennie rano piję kawkę, patrząc na całość ogrodu, słuchając śpiewu ptaków. Aranżacją tutaj, w tej części ogrodu, jest pnącze glicynii, inaczej wisterii. Bardzo bujnie rozwijające się pnącze, potrafi osiągać i 8 metrów. Lubi przycinanie lipiec, sierpień bądź bardzo wczesną wiosną. Sadząc glicynię, pamiętajcie o silnych podporach dla tego pnącza, ponieważ jest bardzo ciężkim pnączem. Zobaczcie, takie pierzaste liście, młode przyrosty. No, ważą i potrzebują bardzo solidnych podpór. To część tarasu, która jest bardzo ukwiecana. Stąd czerpię kwiaty do aranżacji bukietów do wazonu. Popatrzcie, jak wymyśliliśmy z mężem taki sprytny sposób na zabezpieczenie tych kwiatów taką siatką ogrodzeniową, ponieważ nasze dwa psy, które są rasy Cocker Spaniel, potrzebują bardzo dużo ruchu, wybiegania i często zdarzało się tak, w momencie, kiedy nie mieliśmy jeszcze okratowania, że tutaj były ścieżki utworzone przez psy i w sposób taki oczywisty niszczyły nam wszelkiego rodzaju nasadzenia. W momencie, kiedy już rozrastają się roślinki, kwiaty troszkę przykrywają tą część metalową ogrodzenia. Nie widać aż tak bardzo, nie przeszkadza wizualnie takie okratowanie. Natomiast, tak jak powiedziałam, jest niezwykle cenną osłoną przed wędrującymi, biegającymi psami. To nasz trzyletni kokornak. Spójrzcie, śmieszne trąbki, które są kwiatami kokornaka. Sadząc kokornaka, musicie pamiętać o bardzo silnych podporach, ponieważ mają bardzo dużo przyrostów. Są to ciężkie, sercowate liście. Zdrowy kokornak potrafi osiągać przyrost w ciągu roku kilka metrów.
Naszą ideą było, aby na tarasie tworzyć właśnie zielone barierki z roślin. Tworzą one swoisty cień, również nie tylko dla domowników, ale i dla zwierząt odpoczywających na tarasie. Tak prezentuje się taras w całej okazałości. Jeśli spodobało Wam się moje nagranie i chcecie więcej, abym pokazała Wam kawałek po kawałku mojego ogrodu, subskrybujcie mój kanał i dajcie łapki w górę. Do zobaczenia!
Heart filled with worries, no more. In a world full of sorrow, what for? You watch the world from the place beneath the willow, the willow. So many years, too many tears on your pillow, on your pillow. Out of the darkness, a sign. It all seems so harmless. A silver lining. Don't you wait, don't you wait until the morning light, the morning light. Far away, far away until you're out of sight, you're out of sight.